Cześć wszystkim! Nie było mi jakiś czas, ale to tylko dlatego, że nic specjalnie nie zwróciło mojej uwagi. Aż do teraz. Wracam do Was z taką świeżynką jak maszynka JRL. W materiale, który dla Was przygotowałem, postaram się jak najbardziej ją Wam przybliżyć. Zapraszam. Tak więc, co mamy w pudełku? Zestaw nasadek, ładowarkę, zestaw do konserwacji i instrukcję. Jeśli chodzi o nakładki, mamy 10 nakładek. Najbardziej mnie interesują w sumie pierwsze 5 nakładek, czyli 1,5, 3, 4,5, 6 mm i 10 i 13. Ok, jeśli chodzi o zestaw do konserwacji, najbardziej zwróciło moją uwagę takie małe urządzonko. To jest dystansownik, który nam będzie pomagał, jeśli będziemy mieć problem, bądź będziemy wymieniać ostrze, będzie nam pomagał je zdystansować, żeby pracowało bardzo dobrze. Mamy też w nim również śrubokręt, co ułatwi nam sprawę w rozkręcaniu. Oczywiście oliwa i szczoteczka do czyszczenia. Mamy również instrukcję, ale ja bardzo rzadko używam instrukcji. No i ładowarkę na złącze europejskie, także nie będzie problemu z ładowaniem naszej maszynki. Słuchajcie, dwa słowa o nakładkach. Mamy bardzo fajny zakres długościowy nakładek. Zaczynamy od 1,5 mm i kończymy na prawie 25 mm. Co prawda tej nakładki będziemy używać bardzo rzadko, ale samej 1,5 mm, 3 mm czy 4,5 będziemy używać na przykład do takich cieniowań, jakie są cieniowania typu fade. Bardzo przyjemne, bardzo przydatne. Myślę, że warto na to zwrócić uwagę. Co jeszcze powinniście wiedzieć o samej maszynce? JRL podczas dłuższej pracy powiadamia nas o smarowaniu ostrza. Sygnalizuje to na wyświetlaczu LED. Samo ostrze zachowuje niską temperaturę nawet przy długotrwałym działaniu. Posiada potężną baterię, dzięki której możemy na niej pracować nawet do 4 godzin. I to jest fakt, sprawdzałem. JRL wyposażony jest również w dwa tryby prędkości, 6000 lub 7200 obrotów na minutę. Nie robiłem pomiarów, ale dla mnie wystarczy, że maszynka tnie każde włosy bez żadnych problemów. No i nareszcie, jak się nią pracuje. Powiem krótko, byłem przekonany, że jest to plastikowy badziew. A po dłuższej obserwacji stwierdzam, że pracuje nią się znakomicie, a wydłużony zakres cięcia od 0,5 do 3,5 mm daje nam więcej możliwości przy cieniowaniu. Ocena maszynki.
Może zacznę od minusów. Do minusów na pewno mogę zaliczyć to, że w pakiecie podstawowym nie dostaniemy podstawy ładującej, jak i również ostrza fade. Obydwie rzeczy możemy kupić, ale osobno. Do minusów mogę zaliczyć również to, że na wyświetlaczu, który nam pokazuje stan baterii, on określają tylko w przybliżeniu. I tak naprawdę jednego możemy być pewni. Kiedy wyświetlacz zaczyna świecić na czerwono, za niedługo nasza maszynka skończy swój żywot. Plusami tej maszynki jest to, że pracuje nią się bardzo wygodnie. Radzi sobie w każdych warunkach, czy to są włosy suche czy mokre. Radzi sobie również z gęstymi i grubymi włosami. Bateria wytrzymuje bardzo długo, więc to jest na plus. Sama w sobie maszynka jest bardzo cicha, jak i ostrze mało co się nagrzewa. Ale to tylko dzięki temu, że jest powlekane aluminium, a same ostrza są namagnesowane. To już niestety koniec naszej recenzji. Dla wytrwałych, którzy zostali ze mną do końca, mam prezent. Wystarczy polubić mój profil na Instagramie LuckyBarber i wysłać do mnie wiadomość prywatną, a dostaniecie ode mnie rabat na kosmetyki LV3, których obecnie jestem ambasadorem. Maszynkę, jak i kosmetyki dostaniecie na stronie internetowej Salonowa, jak i również na Facebooku i Instagramie. Dzięki bardzo. Trzymajcie się. Na razie. Pa.